Nie znacie go, przecież on zawsze dużo szczeka. Niech się pochwali, gdzie ma łańcuch lepiej. Jak pierdol dostał tydzień temu.
Oho.
<laughs> Bo nieprzytomny leżałeś, kurwa, nie wiedziałeś, co się działo.
Ty jesteś pierdolnięty, człowieku?
Stosunkować, to powiedzieć.
Ej, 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 Norman, Norman!
Dzisiaj pokażę wam najlepsze momenty konferencji Fame M M A dziesięć. Czyli ten odcinek to po prostu konferencja bez nudnych momentów, więc sztos totalny. Dlatego powinieneś subować ten kanał, żeby nie przegapić konferencji drugiej, shotów z konferencji drugiej. A teraz lecimy z pierwszą. Boom!
Okej, a może czas na to, żeby przedstawić światu twoich rodziców? No, obiecuję, że nie będę atakował.
Ale stary, ja jestem dorosłym gościem, ja nie przychodzę z tatą, <laughs> człowieku, na konferencję, ani wszędzie z tata za mną nie chodzi. Dorośnij, odetnij pępowinę, proszę, bo to się dla ciebie źle skończy. Nie widzisz, co ludzie w internecie piszą o was?
No,
No ja bym nie pozwolił, ja bym mojemu tacie zabrał internet, zabrał telefon, jakby się tak zachowywał. Serio, mojej mamie też.
to, to może przedstaw światu twojego tatę i, i powiedz, skąd wynika taka zawiść. Zachowam to dla siebie i tylko my wiemy, o czym mówimy, prawda? No to jest cała geneza konfliktu generalnie. No, byłem z Arkiem na imprezie, trochę napiliśmy się alkoholu i tak dalej. Byłem w gronie jego znajomych tylko i wyłącznie. W tę noc dowiedziałem się,
Stary, my już o tym rozmawialiśmy tysiąc razy, naprawdę.
w te, te, w te, no ale teraz...
Chłopie, ile razy ci ratowałem dupsko? Ile razy pijany człowieku z imprezy?
Arku, ja, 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 ja te, ja...
Ile razy? Chłopie, chłopie, nawet mnie nie denerwuj teraz. Jak ci, jak ci w ogóle nie wstyd tak kłamać przed ludźmi? Bo on stał wtedy na bramce w tym klubie i on dokładnie cię z tego klubu wyrzucił.
Mhm.
I wszyscy, kurde, stary, jak ty możesz w ogóle tak, jak ty możesz tak kłamać?
A pod prysznicem też mnie nie nagrywałeś i nie wrzuciłeś relacji na Instastory?
Stary, a ty jesteś poważny?
Ale wrzuci, ale...
Ale ty jesteś poważny? Ty mówisz o relacji, w której ja się goliłem, ty śpiewałeś sobie pod prysznicem, zaparowane było wszystko, nie było nic widać. Szliśmy na, szliśmy na, to było chyba w Mrągowie albo wcześniej, na konferencji, na e, festiwalu Pulsu.
Na K S W w hotelu.
Człowieku, nic tam nie było widać, a ty, że chłopie, no nie no, jest tak słabe, że szkoda gadać.
Arek, kłamiesz rano, kłamiesz po południu i kłamiesz wieczorem.
Szkoda gadać.
A o co chodzi z tym prysznicem? Czemu żeście się spotkali pod prysznicem?
Nie, mieliśmy razem jeden...
Nie, <laughs> chodzi o to, że, że mieliśmy, mi, mieliśmy...
Stary, mieliśmy razem jedno mieszkanie, jeden pokój w, w hotelu i przygotowaliśmy się do wyjścia na festiwal Pulsu. Ja się goliłem, on brał prysznic, on sobie coś tam śpiewał. Nagrałem relację, jak ja się golę, on pod prysznicem, to było wszystko zaparowane, nic nie było widać kompletnie, tylko ten.
Co ma Arek wspólnego z, z tym, że byłeś pod wpływem?
Ja, ja byłem...
Bo on twierdzi, że ja mu coś dosypałem. Ludzie, jemu nic nie trzeba dosypywać. Ja to już tłumaczyłem nieraz każdy.
I co, i myślisz, że, że człowiek wprowadziłby się w taki, w, w taki stan po jakiejkolwiek...
Mateusz, a jak się w jaki stan się wprowadziłeś po gali Najmana?
Czyli podsumowując, Mateusz, zarzucasz Arkowi, że to przez niego byłeś w takim stanie i to on tobie coś dosypał.
Tak, jestem przekonany, że Arek maczał w tym palce, poza tym ma tendencję do nagrywania. E, udowodnił to już właśnie pod tym prysznicem.
A w Mrągowie, a w Krakowie jak byłeś pijany, trzy dni człowieku na melanżu, a jak u mnie byłeś i zabroniłem wszystkim się nagrywać, jak wyglądałeś?
Nie.
Człowieku, twoi byli trenerzy do mnie dzwonią, twój były menadżer do mnie dzwoni, chłopie, wszyscy się z ciebie śmieją, nikt nie chce z tobą współpracować, nikt nie.
Nie, ja nie mam... No to dobrze. A wiesz, kto się śmieje? Ten, kto się śmieje ostatni.
Ty, no to przyprowadź na następną twojego tatę, co?
Chłopie, jestem dorosłym, dorosłym facetem.
A najlepiej, A najlepiej mamę.
Proszę was.
Obiecuję, obiecuję, że, obiecuję, że nie będę atakował.
Mateusz, Mateusz.
Lupa, wiemy, że masz mocne pierdolnięcie. Powiedz mi, czy to uderzenie wystarczy na Araba, czy planujesz może coś więcej?
No zobaczymy, jak będzie, jak go trafię, to padnie, no. Czy uderzenie zawsze miałem i mam nadzieję, że jak go wycentruję, to, to będzie koniec.
Ja nie mam faski, żeby bić się z paroma gośćmi tutaj, bo ich bardzo lubię.
Lupy nie lubisz.
Lupy?
Myśmy się dzisiaj poznali, my nie mieliśmy wcześniej.
Jak pierwsze wrażenie?
Arab, a masz, masz kogoś takiego, na kogo miałbyś faskę, żeby się bić?
Nie mam! Aha, to, to, to mogło być dziwne, nie?
Nikola, pokaż się, chodź, chodź. Ja jeszcze tylko powiem, że dla ludzi, którzy gdzieś tam jeszcze nie, wie, nie rozumieją, o co tutaj chodzi z Nikolą Milanowiczem, no to trzeba tutaj wspomnieć, że Nikola wszedł na ostatnią chwilę do walki, Na walkę wieczoru z Mariuszem Pudzianowskim.
Na walkę wieczoru.
To jest ten Nikola Milanowicz.
A powiedz mi, jaka była twoja pierwsza reakcja?
O kurwa.
<laughs> Ale to jest faktycznie tak, że wiesz, przyjechałeś sobie do pracy, wziąłeś sobie kanapki, wiesz, kurczaka i nagle dowiadujesz się, że pójdziesz na walkę wieczoru.
Bo padło pytanie, czy chcę. Mówię, no czemu nie? Kurczę, no jakbym chociaż dwa dni chociaż się przygotował, gdzieś uderzył w worek i tak dalej. Nie żałuję tego, złapał się ham za siatkę, siatka go uratowała, ja bym go trochę tam ubył. No i co, wygrał, no ale mówię, chcę, chcę rewanżu, jak najbardziej.
Czyli sądzisz, że gdybyś nie chwycił siatki, gdybyś go obalił, to byś mógł wygrać? Ile procent na zwycięstwo?
Myślę, że tak. osiemdziesiąt procent.
O kurde.
Spotkam się w oktagonie z dziewczyną, która jednak też ma jakieś umiejętności. Nie ma tutaj takiej różnicy między...
W końcu mam te umiejętności, czy nie mam? Bo ostatnio słuchałam z tobą wywiadu, to mówiłaś, że tak naprawdę to w tej walce z Zusją to nic nie pokazałam.
Czy, i wracając, Do, Dobrze, dobrze, zaraz do tego dojdę.
<laughs> Marta, zdecyduj się.
Bo jeśli chodzi o twoją walkę z Zusję, to ja, nie tylko ja, ale duża część osób spodziewała się czegoś więcej.
I mówi to osoba, która się męczyła z Zusję trzy rundy.
Dobrze, dobrze, ale zobacz, zobacz ile ćwiczę ja, a ile ćwiczysz ty. To wróćmy do tematu Zusje i twojej walki. No, po prostu Zusje wyszła, wyszła do oktagonu z przegranym nastawieniem, z przegranym nastawieniem, więc wydawało mi się, że ta walka potrwa e, trochę krócej, ale no okej.
Ona ma te swoje dwie twarze i tutaj stosunkowo, co powiedziałeś, no o, to była trzecia.
ja...
pięćdziesiąt, pięćdziesiąt twarzy Marty.
Ja ogólnie wiem, że wzbudzam wśród ludzi różne emocje. Bo tak, ze mną da się porozmawiać, ale ja też mam swoje zachowania, które nie trafiają do większej ilości osób, ale mam to w dupie, bo taka po prostu jestem i dzięki Bogu za to, że, że taka jestem, bo jest przynajmniej nie jest nudno.
Brawo ty, Marta.
Michał, powiedz mi, ty byłeś w Teamie X. Nie chciałbyś zawalczyć z kimś właśnie z Teamu X, z kim może masz jakieś trochę słabsze relacje?
Ja z każdym mam dobre relacje. Nigdy nie byłem osobą konfliktową, nigdy nie szukałem jakichś właśnie takich potyczek słownych, czy też właśnie sporów fizycznych. Czy chciałbym zawalczyć? No odpowiedź brzmi nie. Pokażę na pewno klasę i, i jaja, tak, jaja. No na pewno pokażę jaja. Nie mogę się już doczekać właśnie wyjść do oktagonu tutaj z właśnie Martą miałem dzisiaj okazję jechać i...
No chcesz wyjść do oktagonu?
No chciałbym, Marta, to jest moje marzenie.
Dobra.
No to dawaj, chodźmy.
Ciekawe wyzwanie.
Ale, ale oczywiście, oczywiście tutaj mówię
Ale ona nie zdąży. <laughs> Najpierw ma walkę ze mną.
ja
Mam nadzieję tylko, że nie będzie przede mną uciekać, bo ja jej gonić nie będę. <laughs> Po oktagonie.
Marta, masz zamiar uciekać?
Marta.
Nie wiem, jak mam to skomentować. Nigdy przed nikim nie uciekałam w oktagonie.
Nie, chodzi mi o twój styl. Masz taki styl, e, że mm, e, cwałem uciekasz dookoła oktagonu i podchodzisz, robisz akcję, uciekasz.
Kurwa, to nie jest bieganie po oktagonie, tak jak tam zdarzały się sprinterki, biegaczki. To wydaje mi się, że nie, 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 nie.
Nie, nie, nie. Chodzi mi o twój styl, że po prostu masz styl, który, który bardziej nachodzisz na nogach, uciekasz, więc ale dlatego mówię, że ja ciebie gonić nie będę.
A.
Ewentualnie stanę przy siatce, nie wiem, poczekam sobie tam na ciebie.
Czyli nie podobała ci się żadna walka Marty?
Tego nie powiedziałam, to ty powiedziałeś.
Gola jak zwykle próbuje namieszać.
Nie, ale Marta, zobacz, bo
Nie podjudzaj.
Ruszam się, ale weźmy pod uwagę to, że ja swoją karierę sportową zaczynałam od totalnego zera i małej ulanej patusiary. No więc wiesz, zanim ja doprowadziłam swoje ciało do jakiegoś ładu, zanim wypracowałam sobie jakąś tą kondycję, no to też trochę czasu minęło, wiesz, o co chodzi. I jeśli patrząc pod tym kątem, ile ja tak serio trenuję, trenuję zawzięcie do M M A, że wiem, jak wyprowadzić cios, powiedziałabym, że może z rok.
Zaoszczędzę ci czasu. Ta walka się nie skończy w parterze.
Może ktoś tak powiedział, nie wiem, nie wnikam.
Nie trenuj parteru, ta walka się nie skończy w parterze.
Nie skończy się w parterze?
Nie.
Okej. O, okej.
Tylko nie uciekaj.
Kamiszka jest w stanie ci zagrozić. E...
Gwarantuję ci, Kamila, że ci nie ucieknę.
A je.
Miszka jest w stanie ci...
Nadziejemy się na siebie. Jeśli miałabym wybrać ulubioną płaszczyznę, płaszczyznę, którą bardziej lubię, no to byłaby to stójka.
No dobra, to już zmieniam zdanie, zakończymy to w parterze.
widzę, że czujesz presję, że cię to tak trochę wkurwia cię to.
Czuję, bo wkurwia mnie to po prostu, bo wiesz, to jest moja piąta walka, porównując jednak osoby, które gdzieś tam mają na, na, na koncie tych walk czterdzieści pięćdziesiąt, to kurwa, widać jednak tą różnicę, tak? Staram się, idę do przodu, robię walkę za walką, wiem, że ten poziom będzie lepszy, ale jednak potrzebuję czasu.
Może zaczniemy od naszego mistrza.
Słucham.
<laughs> Adrian zasługuje na walkę z tobą o pas kategorii siedemdziesiąt siedem kilogramów?
Nie mi to oceniać, czy zasługuje, czy nie. Lecimy.
Czemu, Amadeusz, się zaśmiałeś, jak powiedziałem, czy zasługuje Adrian na walkę o pas?
Nie, no moim zdaniem zasługuje, no. <laughs> No tak, no. The champ jest tylko jeden. Adrian.
Wyczuwam ironię.
Adrian.
Mocna ironia tutaj z twojej strony, Amadeusz, to jest zauważalne.
A wziąłeś sobie za rywala gościa, który miał pięć walk, przez niektórych można powiedzieć, że jest uznawany za nieobliczalnego. Treyway!
Yeah, kurwa! Przepraszam.
Wiesz, jakby można powiedzieć, że on nie do końca ma jakąś super technikę, ale jednak jak dojdzie do ciebie taki potężny cios, zamachowy, weselniak, stary, jesteś świrem.
Weselniak?
No to będę na weselu.
Czemu to wziąłeś?
Nie mam, oczywiście nie mam.
Niezłą Wojta zajebałeś demotywację, nie?
Nie, nie, zajebiście, że wziąłeś w ogóle, wiesz, dla mnie jesteś kocurem.
Dziękuję, lubię wyzwania, mam nadzieję, że damy fajną walkę i że będą fajerwerki.
To zapierdzielam jak nigdy, znaczy zapierdzielałem tak tylko do jednej walki, do walki tej z Polakiem, no po nim sobie trochę, trochę mi odjebało.
Do której?
E, udowodnić wszystkim, że to nie był ani jakiś lucky punch, tylko że stać mnie na to, żeby Boćkowi jeszcze zabrać ten pas. Chyba że będzie miał go prawdziwy czempion, czyli Adrian. Gwarantuję ci, że ty będziesz kolejnym memem, jak twój kolega obok.
Już tak obiecałeś nie raz i raz się udało.
Adrian.
Ej, Amadi w ogóle Stworzona część jest tak, że z każdym tutaj się napierdalamy.
Ja właśnie nie wiem, na którego się pierwszego rzucić, nie? Dobrze, że jest dużo ochrony z boku.
Nie znacie go, przecież on zawsze dużo szczeka. Niech się pochwali, gdzie ma łańcuch lepiej. Jak wpierdol dostał tydzień temu.
Oho.
Co jest z łańcuchem?
Gdzie łańcuch?
Jaki wpierdol?
Yy, nie było żadnego wpierdolu, ale była faktycznie awanturka. Yy, ale nie wiedziałem, że straciłem ten łańcuch. No, kapnąłem się dopiero następnego dnia pod prysznicem, jak zacząłem się macha- dotykać po klacie.
Byłeś nieprzytomny, leżałeś. <laughs> Bo nieprzytomny leżałeś, kurwa, nie wiedziałeś, co się działo.
Ty jesteś pierdolnięty, człowieku?
Ej, dobra, słuchaj, nie chciałem tego poruszać, ale zaczepiasz mnie cały czas. Wiesz, nie chciałem, serio.
No kiedy? Gdzie cię zaczepiam?
No kurwa, no od początku lubię, mam walkę z, da z tym, z Dawidem, a bierzesz mi, kurwa, tu szpilę cały czas, wbijasz, no po chuj.
No ale dawaj, nawijaj, nawijaj. No ale co ja ci tutaj wbiłem? Na razie nic nie mówię, że jesteś prawdziwym mistrzem, powiedziałem.
Cały czas jakieś te...
The, the real champ.
Ale przecież to wszyscy wiemy, że mówisz to z ironią, to jest raz, a B z jakimiś memami, po co do mnie podjeżdżasz?
Adrian.
Stary, mam walkę z nim, skup się na walce tutaj z Mateuszem i tyle.
Bo ty, jest, yy, ty jesteś następny, ale masz przejebane teraz.
Słuchajcie.
To nie jest też trochę tak, że lekceważy swojego przeciwnika?
Nie wiem, nie znam go, nie wiem ile ćwiczył i tak dalej, ale wydaje mi się, że będzie łatwiejszym rywalem niż na przykład Wiewiór, czy tam Polak, czy, czy nawet Bocian, czy nawet Stół.
Nie no, lekceważysz, lekceważysz, nie.
Podpisaliśmy ciekawy kontrakt na dłuższą współpracę, więc wiem, co będę robił przez najbliższy rok. Będę trenował i tyle. No. Mi czas udowodnić, kurwa, wszystkim, kto rządzi w tym siedem siedem.
A, Amadeusz, e, jak roz...
Czemu się śmiejesz? Hubert, wyśmiałeś go.
Znaczy nie, bo ja już to słyszałem od Amadeusza raz, że będzie, że będzie dominacja siedem siedem, no i później no nie trenowałeś jednak do tego pojedynku.
No odjebało mi po tym nokaucie trochę, ale ogarnąłem się, tak?
Ja uwielbiam te konfy z Awadim, nie wiem czemu, stary.
Musiałem trochę, musiałem trochę poszastać forsą, wiesz o co chodzi, polansować się, pożyć ty, jak na
Jestem fanem.
Król?
celebrytę przystało, a teraz wracamy i wiesz.
Słuchaj, chciałem, żebyś zabrał głos na temat waszego drugiego pojedynku z Adrianem Polakiem. Szczerze.
Nie, nie przegrałem, ale sędziowie myśleli inaczej. I tutaj do końca życia będziemy się wykłócać, bo on powie, że to on wygrał, a ja, że to ja. Ale kurde, wydawało mi się, że przez te obalenie wygrałem. No nie wygrałem i teraz obalę go czterdzieści osiem razy na każdą rundę, żeby tak zaznaczyć dominację.
Teraz masz trylogię, prawdopodobnie czeka cię kolejna trylogia. Rozmawialiśmy tutaj jeszcze przed konferencją, ciebie już męczą powoli te trylogie. Co, chciałbyś kogoś nowego?
No chciałem już, wiesz, chciałem coś, jakiejś świeżości, coś, wiesz.
Może Amadeusz.
W karierze.
Do Dawida masz spinę dalej?
Y, tak, i kiedyś mu przypierdolę za to.
Ale za co, za co?
Za wszystko.
Tu Amadeusz.
Posadziliście z moim, mnie z moimi wymarzonymi rywalami, no.
Ty powinieneś siedzieć na moim miejscu.
No i tym akcentem możemy zakończyć tą część.
Y, ja mam jeszcze bardzo ważny komunikat.
No dawaj, coś mocnego.
Y, żeby wbili do mnie na Instagrama, bo do wygrania rękawice.
Dobra, o! Dobra. Okej, kończymy tą
Dobra, kończymy,
Czekaj,
część.
kończymy.
czekaj.
Kończymy.
Dziękuję.
Cezary Czarony Kiel! Marcin Dubiel! Norman Stormin Parke!
Kasjusz Don Kasjo Życiński!
Kasjo, e, jako tutaj król federacji, posiadacz króla, powiedz, e, zacząłeś w końcu te treningi?
Posiadacz pasa króla.
Pasa króla. E...
No ósmego marca zacząłem, ale potem, nie wiem, w najbliższy piątek dostałem informację o dwudziestej pierwszej trzydzieści, akurat live'a prowadziłem, że jest przeniesiona o miesiąc. No to jak w piątek poszedłem w melanż, to wróciłem <laughs> niedawno z powrotem na salę.
Norman po prostu szanuje umiejętności Kasjusza. Podkreśla, że Kasjusz walczył w kadrze Polski, ale na Fame M M A nie prezentuje takiego poziomu.
Powiedział też, że spadł, spadł z poziomu zdecydowanie.
To przyjedź gola w końcu na sparingi, to zobaczysz, jak spadniesz.
Ja do ciebie chętnie przyjadę, Kasjusz.
W pierwszej rundzie spadniesz na glebę.
Bardzo możliwe.
Raczej pewne.
Zobaczymy.
Słuchajcie, e, wszyscy wiedzą, ale Czarek był wicemistrzem Polski. E, tylko Czarku, zdradź, ile było osób wtedy.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Tak, to
Czemu ja się z konferencji o tym dowiaduję? Ja
<laughs> Tak, ale spokojnie, w mojej kategorii wtedy były tylko dwie osoby, więc <laughs> fartem zdobyłem tego
Ja jestem tak mistrzem Jaworzna w tenisa. Dwie osoby <laughs> brały udział, a nie wicemistrzem.
Kasjo, walczysz z zawodnikiem U F C, czyli z osobą, którą chciałeś. Norman to jest taki zawodnik, który wzbudza w tobie motywację, czy to dalej za mało?
Nie, no motywacji jakiejś wielkiej nie. Ja też jakby mam świadomość tego, że ja już nie będę szedł po to, żeby być lepszym zawodnikiem. To, co się kiedyś nauczyłem, uważam, że na tych ogórków, których dostaję, wystarczy.
Totalnie bez gwiazdorzenia wychodzisz i robisz robotę.
Wiesz, ja się nie uważam sportowcem, ja jestem freakiem, a freaki robią show, więc kurwa dla mnie normalne, jak wychodzę przygotowany, to zawsze, żeby zrobić Hollywood, kurwa, a nie tam, wiesz, walczyć po sportowemu. Na pewno będzie trzeba zapisać aneks w umowie, że rundy, pomiędzy rundami będzie sześćdziesiąt sekund odpoczynku, bo słyszałem, że w wywiadach pierdoli, że to był mój warunek, to żaden nie był mój warunek, więc to zmienimy, żeby zawodowiec miał, wiadomo, jak na zawodowca przystało, nie? Minutę tylko odpoczynku, a nie półtora. Ja też jestem przyzwyczajony do minuty odpoczynku, bo jak z parkietu schodzę, to tylko na minutę napić się kolejnego kelona i wracam, więc jestem przystosowany do przerwy sześćdziesięciu sekund.
Dla niego to łatwe pieniądze i zgadza się, też chce minutowe przerwy.
Kasjo, nie wkurwia cię to, jak cały czas słyszysz easy money, easy money, takie wiesz, bagatelizowanie.
Nie, no fajnie, ja, ja właśnie tak sobie mówię, kurwa, no tyle darmowych pieniędzy dostanę za tego leszcza ogórka, to tak sobie wizualizuję, co tam pobaluję za to, nie? Bo to będą naprawdę łatwe pieniądze, dobrze, że o tym mówi.
Pierwszy raz
Norman mówi, że boksowałeś przez siedem lat i jakim cudem e, nie, nie skończyłeś Adriana Polaka przed czasem?
No nie skończyłem go, bo kurwa wróciłem prosto z melanżu, możliwe, ale w sumie i tak mi to wszystko wyszło tak, jak powinno być. Cieszy mnie to, że właśnie ludzie taką nienawiścią do mnie pawają w internecie, bo teraz jak skończę pałkę w czwartej rundzie gdzieś tam, może w piątej, to tym bardziej właśnie moje słowa będą pewne takie, że Hollywood rozjebałem, zrobiłem, Rataja największego znokautowałem.
Hey. Team Żabka. Żabka. Shh.
Yeah, yeah, yeah.
Shh.
Suck my balls and dick, bitch.
Is this all you know? Jabana. Where did you get this belt?
Jesteś jebana, no.
Where does this belt come from? How much did this belt cost you? Four ninety-nine zloty?
Skąd masz pas i ile kosztuje?
How much?
sto tysięcy złotych.
But the Fame M M A pay this for you?
Fame M M A za to zapłaciło?
Nie, ja.
Mówi, że z pewnością oni za to zapłacili, bo na pewno ty byś tyle nie włożył.
Nie, no oni nie zapłacili.
And why? Hey, why, why, why you come dressed like uh, a ballet, like you're coming to a ballet contest?
Przecież masz tu włodarzy, to niech spyta, kurwa, debil jebany.
Pyta, dlaczego jesteś ubrany, jakbyś przychodził na konkurs baletowy.
Why? What is this? You look like Count.
I?
Z baletu.
Hey, you look like you look like Count Dracula. You look like Dracula.
No bo ja lubię w konkursach występować i tak sobie...
Wyglądasz, wyglądasz jak Dracula.
Dracula.
Słucham?
Wyglądasz jak Dracula.
<laughs> What the fuck?
A, fa fajnie. Czyli taki ciemny charakter, to ja lubię takie ciemne charaktery.
Come on.
To dziękuję za komplement, Pałka.
<laughs> Dark.
Kasjusz, a ze względu na to, że gala została przesunięta o miesiąc, e, zamierzasz jeszcze walić melanż, czy już skupisz się stricte na treningach?
Nie no, kurwa, Hubert, jak chcesz się wkręcić, to tak. Mówiłem ci, że na Sopot możesz wbić, kurwa, i dawałem ci datę, tak, jeszcze będzie gruby melanż, więc się załapiesz, Hubert. Nie dopominaj się, mogłeś tam, wiesz, po, a nie tu poruszasz takie tematy. Zobacz.
Jeżeli Norman z tobą wygra, to oddasz mu pas króla?
No tak, to jest pas króla, który zwycięzca dostaje, więc do teamu króla.
Pussy. Team Krull. What the fuck's this mean?
A, i od razu, i od razu jeszcze powiem, że podobało mi się, jak tam z góry trollowałem.
Team Pussy. Team Pussy. Team Pussy. Team Żabka. Team Pussy.
Jak tro trollowałem was tym damskim głosem, to Gola i Boxdel powiedział, że to Norman Pałka.
Team Pussy. Hey. Team Pussy. Team Putang.
Ja pierdolę.
What?
No tak, powiedzieliście, żeby Pałka nie trollował, a to ja tym damskim głosem mówiłem.
So, words don't mean fuck all to me.
Widzisz już, kurwa, nawet włodarze wiedzą, że jesteś kobietą, jesteś queen, kurwa.
Words don't mean nothing to me, dude. Words mean nothing to me. You can say
Słowa,
Suck my balls and dick, bitch.
what you want. Ah, blah, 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 blah.
słowa dla niego nic nie znaczą.
Hey, you, you, you don't say nothing over here.
Ble, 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 ble.
You're like, oh, you hide behind your girlfriend.
Idź do teamu Żabka, kurwa, bo to ty yy, w Żabce byłeś, kurwa, a nie ja.
Hey, you hide behind your girlfriend. What happened?
Idź do teamu Żabka, kurwa.
You're hiding behind your girlfriend.
Chowasz się za swoją dziewczyną.
Yeah, yeah.
Tam?
<laughs> You're hiding behind your girlfriend.
Chowasz się za swoją dziewczyną.
Że co robię?
Chowasz się za swoją dziewczyną.
No tak, ona jest królową. Ona jakby mu przyjebała, to w ogóle mu się lemoniada by z pierwszej komunii odbiła.
You're the queen. You're the queen. She's the king.
Mówi, że, mówi, że to ty jesteś królową.
You're the queen. <laughs>
Nie, no ona jest królową, a ja jestem królem.
Queen, where's your dress? Where's your little dress at? Where's your dancing dress?
Ale fajnie, cieszy mnie to, że zwrócił na nią uwagę, bo mu się spodobała, a to mnie cieszy.
Where's your dancing dress at? Pussy. Brother, hey, bro, I could kill you right now with my bare hands. What can you do about it?
Mówi, że mógłby cię zabić w tym momencie gołymi pięściami.
What can you do? Nothing.
No, kurwa, nie udało mu się, kurwa, trzy razy miał szansę z Gamrotem, to nie udało mu się.
Bro, hey, you can, uh, yeah, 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 um, mm, yeah, you can do absolutely nothing. I could kill you right here on this stage in front of everybody.
No dawaj, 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 dawaj.
Homicide, brother, homicide. Easy money.
Suck my balls.
Your girlfriend tell me, your girlfriend tell me ten times you've got nothing.
Come, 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 suck my balls. Na kolana, kurwa, tu pod stół chodź, pociągniesz.
Absolutely. Uh, shrimp. You got a little shrimp stuck in there. <laughs> Yeah, yeah, that's right.
Yy, no.
You look the other way, pussy.
Tłumacz, przetłumacz normalnie, nie?
Norman mówi, że twoja dziewczyna mówiła mu już dziesięciokrotnie yy, o rozmiarze twojego penisa.
Dlatego tak by chciał go pociągnąć. No właśnie, tak jak teraz mówił, Tak byś się kurwa dławił.
We'll see who wants. We'll see who wants. We'll see who wants to get the gold bar. We'll see.
Suck my balls.
We'll see who wants to get the gold bar. I'm coming for the gold bar. one hundred percent.
Kurwa, fiuta wsadził w tą gębę, to byś tak...
You've got, you've got nothing. You fought against nobody. You fought against, you know,
Debilu jeban.
Norman mówi, że prawie...
<laughs> just the ring girl for the Olympics. No boxing, just ring girl.
Norman mówi, że, że prawie dostałeś się na olimpiadę, ale tylko jako ring girl.
Widziałem ten filmik, bardzo ładny.
Come on, Don, Don Kasjo Queen.
Bardzo mi się podobał.
Yeah.
Yeah, good, good.
Representing Polska.
Nie, naprawdę ten filmik to możesz mu przekazać, że mi się bardzo podobał.
Team Queen.
Większość ludzi ma kompleks Don Kasjo.
Dziwka jebana. Kurwa.
Tak jak, tak jak Nitro, jeden z waszych kumpli włodarzy w Fame M M A, też ma kompleks Don Kasjo.
Bitch. Pussy. Da, da, but, but, but.
Nowy kompleks tych ludzi wszystkich z show biznesu i Polaków się nazywa Don Kasjo.
Panowie,
Dlatego jest osiemdziesiąt procent za tą irlandzką jebaną rudą kurwą.
Dobra, na,
panowie, przejdźmy do naszego
A po
ra- na razie...
co-main eventu.
walce będą mi wchodzić w dupę, kurwa.
Przejdźmy do naszego co-main eventu.
Hey, you know I'm not Irish. You know that. You know I'm from Northern Ireland.
Y
You know I'm,
Mnie to w ogóle nie rusza, kurwa.
Że nie jest Irlandczykiem, jest
uh, I'm Ulster man.
Nie rusza mnie to w ogóle.
Dobra, panowie,
You know.
Rozjebie ci łeb.
słuchajcie!
dobra, dobra,
Yeah, yeah.
Chwila ciszy!
stop.
Ja jakby całe moje życie, wiesz, uprawiałem sport, tam e, zawsze on gdzieś z boku był. Można powiedzieć, że sport to mój taki e, przyjaciel. No i co? Troszeczkę e, liznąłem tego kickbox, kickboxingu.
To tak jak, to tak jak u Kasjo przyjacielem jest melanż.
A powiedz mi, Czarek, czy Team X dwa według ciebie dogaduje się lepiej niż pierwowzór?
Wiesz co, szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, jak wyglądał, jak wyglądały relacje w Team X jeden. Nie byłem tam.
No jak mogliśmy zobaczyć, no to...
Myślę, że akurat to nie, to nie jest ciężkie.
No.
No, ale, ale my się bardzo dobrze dogadujemy, wiesz, wszystko idzie w dobrym kierunku. Nie mieszkamy ze sobą już pół roku i nie było jakby żadnych takich zgrzytów między nami, jakiejś dramy czy coś, więc idzie wszystko.
Macie jakiś klucz na to, żeby się nie pokłócić?
Wiesz, dobrze się dogadujemy po prostu, nie? Rozmawiamy po prostu ze sobą dużo, nie? To myślę, że to jest klucz jakby, żeby...
Ale ostatnio rozmawiałem z Marty Renti i ona powiedziała mi, że chciałaby zawalczyć z Moniką.
Siema. <laughs>
Nie wiem, czy Monia by wyraziła chęć, ty wiesz, jest tutaj też Monia, ale kurczę...
Wiesz co, ja... Wiesz co, wiesz co,
Monia Liza!
Monia Liza.
ja na ten temat nic nie wiem, nie będę tutaj za Monikę podejmował decyzji, ale myślę, że Monika...
Lubi wyzwania.
Yy...
Ale Monia mówi, że lubi wyzwania, ale nie jest pewna, czy by chciała zawalczyć. Bo Marty miała do czynienia ze sportami, a
A jeśli od, dostałabyś jakąś przeciwniczkę, Monia, która y, na przykład też by zaczynała, to jakby, jakbyś się wtedy zapatrywała na taką waleczkę?
musiałaby się zastanowić, ale jest skłonna, żeby zawalczyć.
Zależy od wynagrodzenia i przeciwnika. Przynajmniej jest szczera, przynajmniej jest szczera.
Dobrze, kurwa. Hajs musi się zgadzać.
To jest fajne.
Ważne, żeby hajs się zgadzał.
Marty Renty nie, czyli mamy odpowiedź, że Marty Renty nie.
Monia mówi, żeby Martial zmienił Więc musimy szukać innej rywalki, jakby co, zobaczymy.
Nie no, ale jak dobrze zapłacią, zapłacą.
Chyba że zapłacicie.
Nawet gdybym, gdybym przegrał tą walkę e, i miał rekord zero dwa, nasz konflikt z, Kat, z Kacprem jest prawdziwy, tak? On nie jest, on nie jest e, czymś sztucznie wytworzonym. Do teraz zresztą Kacper po ostatniej gali mnie zablokował, e, więc widać, że tam u niego też są jakieś duże emocje związane z tym wszystkim.
W sensie Kacper zablokował ciebie na, na, na Insta?
I... Na Instagramie, tak.
Jak smutno.
No to wy, się, wy dalej ma, macie jakąś spinę?
No oczywiście.
Czy nic się nie,
nie, nie, nic się nie zmieniło. Od tego, że mi nie podał ręki, po to, że, że dalej to tak wygląda, więc z mojej perspektywy wygląda to tak, że ja dam z siebie sto pięćdziesiąt procent i mój, moje założenie na ten rok jest takie, że będę, dążę do, dążę do tej walki z, z Kacprem i wiem, że Kacper jest w gazie treningowym, więc wiem, że ostro trenuje i, i wiem, że muszę się odpowiednio do tego przygotować, więc ja wiem, że dam, dam z siebie sto pięćdziesiąt procent. No.
W szczególności, że Kacper po wygranej z Sylwestrem zagroził tobie w oktagonie, żebyś się dobrze zastanowił nad tym, czy chcesz tego rewanżu.
tak, bo... Tak, jakby powiedziałem wtedy na Instastory, że, że, że chcę nawet jeszcze bardziej, więc...
Ale nadal No i, no i zajebiście.
A czy ktoś z Teamu X oprócz ciebie i Moni chciałby jeszcze pojawić się w klatce? Bo tutaj jest taki fajny też pomysł, dzisiaj z Boxdelem, jak robiliśmy wywiad, Leksiu kontra Boxdel.
Bo stary Team X kontra nowy Team.
Ja mogę z Leksiu się napierdalać, stare jutro.
Tak, tak.
Ta, wszyscy na raz.
Wszyscy w oktagonie.
Leksiu chyba nie ma doświadczenia z
Leksiu, wyzywam cię!
Leksiu, Leksiu nie ma, Leksiu nie ma, tylko
Dlatego Boxdel chce z nim walczyć.
Tak, bo ja zawsze biorę...
Jakby miał doświadczenie, to Boxdel by nie chciał, nie?
Bo ja lubię mieć kontrolę i być w strefie komfortu. Ja mogę z Wojtkiem walczyć tak samo jutro, stary. O Jezu, dobra, chodź ze mną walcz, stary, i walczmy.
Ale stary, jak ty ważysz sto trzydzieści kilo!
Zmieńmy ten main event.
Ale to jest pięćdziesiąt kilo
No walkę.
Dobra, słuchajcie, dobrze wiemy, że mamy pięćdziesiąt kilo różnicy, więc to nie ma sensu.
No, zmieniamy temat.
Oglądałeś, Kasjusz, pojedynki Normana wcześniejsze, oprócz tych z Gamrotem?
Nie oglądam K S W jakby, ale to, co jest tam w internecie, no to widziałem, no to... No to jak mam się przygotować, so, przygotowywać solidnie, skoro widziałem właśnie te <laughs> ostatnie pojedynki, no to kurwa nie chce mi się jakby wstawać z rana na trening, tylko jak już tam wstanę, no to pójdę sobie pobiegać nad morzem, ładne widoki są.
A na sali się pojawiasz, czy tylko biegasz?
nie, Na sali się pojawiam, no. Teraz coraz częściej, bo ostatnio trener chyba nawet znalazł na mnie sposób, żebym częściej się pokazywał. Mówi, Kasjusz, jaką whisky pijesz? A ja to, no Jacka, nie? On przynosi mi całego Jack Daniels. Teraz naprawdę coraz częściej się
Proper twelve, you don't like some proper twelve?
Lubisz proper Czy lubisz proper twelve?
You don't like proper twelve?
To jest whisky Conora McGregora.
No. You don't like proper twelve?
Nie, nie piłem nigdy.
Oh, you want to fight Conor McGregor. You want, you like... Uh, uh, Polish Jake Paul.
Nigdy nie piłem, ale posmakuję
You think you're Jake Paul, right?
Mówi, że chcesz się bić z Conorem McGregorem i uważasz się za
Khabib, you want to fight with Khabib? Ja pierdolę, kurwa, bro.
Polski Jake Paul.
No chance.
Jake Paul.
You've got no chance.
To jest, to jest taki youtuber, który teraz walczy z Benem Askrenem.
A chuj w tych youtuberów, ty. Kurwa, co mnie
Good luck.
Chuj w tych youtuberów, ty. Don Kasjo król, kurwa.
Czyli o, opuści, opuściłbyś Team Króla po przegranej?
Pałeczkę.
No tak, tylko że takie coś się nie, stanie i nie prowokuj Boxdel, bo widzę, jak Nikola na ciebie patrzy i ci zaraz wypierdoli Nikola w łeb.
Nie
Eee...
Norman mówi, byś wytłumaczył, jak chcesz wykończyć Normana, jeżeli nie wykończyłeś Adriana Polaka i Dawida Ambro.
Hi. Come on, tell me, Explain to me, I want to know in detail. Tell me, how you going to finish me?
Ale to też...
How you going to finish me? Explain, tell everybody.
Dokładnie w detalach, jak, Jak, jak skończyć.
Tell everybody. We want to know, Tell me.
Tam też była inna motywacja.
How? which, which shot you going to throw? Hey, these guys tell me you punch like... Uh, I I don't have many knockouts.
Jak zamkniesz mordę, to ci powiem.
I don't have many knockouts. I'm not a knockout guy.
Jak zamkniesz tą mordę, to ci powiem.
you're, you're not a knockout guy. Adrian Polak and Dean Ambro uh, told me like You punch like a woman.
O, już to kurwa słyszałem, debilu. Nie jestem takim debilem jak ty.
How are you going to knock me out if you punch like a woman?
Żeby Trzy razy to samo.
How are you going to punch me and knock me out if you punch like a woman?
Mówi, że słyszał, że bijesz jak kobieta, więc nie widzi szans, że go pokonasz.
How?
Właśnie tak słyszano backstage'u od na przykład Ambro.
Yeah, yeah, yeah. You know.
Od nich słyszał i dostali ode mnie w pizdę?
yeah, you know.
To fajnie, no. Ja się zawsze cieszyłem z tego, jak to Bamber powiedział dzień przed walką w wywiadzie, że pedała zleje.
You know.
I pedał go zlał. Kurwa, no wstyd na stali. To dla nich powinien być wstyd, że kobieta ich zlała, pedał ich zlał. Ja to mam w dupie. No i ciebie też, kurwa. Kobieta, Queen, tak? Queen cię zleje, debilu jebany. No to zobacz sobie, kurwa, umniejszasz i całemu temu światu zawodowemu M M A. Że kobieta, kurwa, zleje zawodowca,
Dobrze.
Hey, Bring, your, bring your dancing hey, Bring your little dancing dress to the walkout.
którego... który wszystkich Polaków zlał oprócz Gamrota. no. no to Queen zleje ciebie, potem idę po następny.
Norman mówi, że masz założyć obcasy, swoją sukienkę do tańca na wyjście do ringu.
No chciałby, on ma widać zapędy, kurwa.
From Warsaw, from, hey, From all this shit I see on Warsaw Shore.
Z Krychą tam się ładnie bawią, kurwa. yeah, yeah, You like suck, kurwa, dick Krycha.
Oh, maybe you wanna suck. Yeah, you wanna.
Yeah, yeah, you like suck dick Krycha.
You wanna. You wanna suck Krycha's dick.
And balls, kurwa. Debilu jebany. On ma same, kurwa, takie gejowskie teksty.
Hey, what's this bullshit I see you on Warsaw Shore?
To jest zawodowiec. I oni, kurwa, ci zawodowcy jebani, kurwa, mówią, że my patola.
hey, what, what what, Blah, blah, blah. What you,
On cały czas gejowskie, kurwa, teksty.
Mówi...
What did you do to this guy on Warsaw Shore?
Dobra, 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 ucinamy ten temat.
no Kurwa.
What did you do to this guy on Warsaw Shore?
ja, ja się, kurwa, nigdy A na razie
Ej, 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 Norman, Norman, Norman.
On reprezentuje sport.
What did you do with this guy on Warsaw Shore?
Face to face, Norman Kasjo.
Face to face, face to Oj, oj.
Face to face, Norman Kasjo. Muzyczka.
You ready?
Yes.
Yeah. <laughs> Don't touch my balls.
Team Żabka.
Yeah, Team Żabka, Team Putang.
yeah.
Team Putang.
the best. Team, Żabka, the best.
Team Putang.
<laughs>
You keep that belt clean for me.
Yeah, you like.
Clean that belt.
Suck balls. Krycha.
<laughs> You wanna try? Yeah, yeah, yeah. We'll see.
Dziękuję bardzo.
Dzie- dziękujemy.
I tak pierwszy tam spojrzał.
<laughs> Zaraz któryś z podestu spadnie.
I jeszcze dla zaprezentowania warunków fizycznych Marcina Dubiela w porównaniu z Czarkiem chciałbym zobaczyć, jak to wygląda i pewnie wielu widzów chciałoby zobaczyć, jak wyglądacie na face to face, więc was również zapraszam.
Bliżej, bliżej.
No widać znaczącą przewagę Marcina, jeżeli chodzi o wzrost i zasięg.
Chłopaki nie wytrzymali.
I prosimy jeszcze przodem. I dziękuję wam. Usiądźcie. <laughs> Nikola czeka. Dobra, chodź Nikola, zróbmy.
Dobra, Nikola kontra Boxdel.
Muzyczka.
Jebnij mu, Nikola, jebnij mu.
Muzyczka. I to jest walka.
Ale obsrał Boxdel, obsrał zbroję. Obsrałeś zbroję, jak zawsze.
Masz jeszcze coś do powiedzenia?
Ja bym chciał podziękować też wszystkim osobom, które mnie wspierają, bo... Ee...
Takich nie ma.
<laughs>
A pierdolę, Dubiel, że teraz żartem zajebał.
Dobra, to na tym zakończę może.
Ja cię na pewno wspieram prywatnie, ziomal.
Ale Boxdel Dupolis, kurwa, jak ci Nikola wyjebie zaraz, to zobacz.
A ty... Żabka! Żabka!
Eluwina.
Dzięki za oglądanie, jeżeli się podobało, to po prostu zasubskrybuj kanał i będę bardzo szczęśliwy. Trzymajcie się, widzowie. Bum!